Cześć, Janusz, masz już przygotowany ten plan zemsty?
No mam.
A co to jest?
Jak to co? Napisałem na niego list kompromitujący i ten list zostanie wysłany do CBD Studio i tam sobie zobaczą, jakiego barana sobie wzięli.
A jesteś pewien, że ten list dotrze na odpowiedni adres?
Spokojnie, wszystko dobrze wysie. Wiele razy przecież pisałem donosy na tą mędę sąsiada, więc napisaniu takiego typu listu to się trochę zdałem.
No to weź, przeczytaj, co jest tam nasmarował.
No to tak, napisałem. Szanowny panie Piotrze Psinowski z CBD Studio. Chciałem powiedzieć, że źle pan zrobił, biorąc do wywiadu Jurka z Warszawy, ponieważ jest to złodziej menda oraz zarabia nieuczciwie miliony na cudzej krzywdzie. Mam nadzieję, że pan się odniesie do moich słów i zrobi z nim porządek, żeby się mu porządnie do dupy zabrali. Pozdrawiam, szanowny obywatel.
No, powiem ci, że nieźle żeś na niego napisał. Teraz tylko czekać, aż mu się za dupę wezmą.
No, ja mam nadzieję, że się wezmą. Dobra, trzeba iść, kurde, na pocztę i ten list wysłać.